Cement jest głównym składnikiem betonu, drugiego po wodzie najczęściej wykorzystywanego surowca na świecie. Produkują go cementownie takie jak ta w Chełmie czy Rudnikach. Jak więc powstaje cement? Pierwszym etapem produkcji cementu jest proces wypału klinkieru portlandzkiego. Podstawowym surowcem do produkcji klinkieru, głównego składnika cementu, jest wapień, który może mieć postać kamienia wapiennego lub kredy. Pozostałe surowce wykorzystywane w produkcji klinkieru to margle, glina, piasek oraz odpady poprodukcyjne pochodzące z innych gałęzi przemysłu, takie jak popioły lotne z energetyki oraz odpady żelazonośne i żużel wielkopiecowy z hutnictwa. Wszystkie surowce mieszane są ze sobą. Tak powstała mieszanka surowcowa mielona jest do postaci mąki. Następnie mąka surowcowa trafia do pieca obrotowego, gdzie w temperaturze sięgającej dwóch tysięcy stopni Celsjusza wypalany jest klinkier portlandzki. Tak wysoką temperaturę uzyskuje się poprzez stosowanie paliw stałych wysokiej jakości, w tym węgla i paliw alternatywnych pochodzenia przemysłowego i komunalnego. Klinkier portlandzki to podstawowy półprodukt do produkcji cementu. Drugim etapem produkcji cementu jest przemielanie klinkieru portlandzkiego z dodatkami w młynach cementu. Podstawowym dodatkiem jest gips naturalny lub gips syntetyczny. Zastosowanie znajdują też pyły dymnicowe, żużel hutniczy czy kamień wapienny. Ich dobór determinuje nam typ cementu, jaki uzyskamy w końcowej fazie. Cement magazynowany jest w silosach, skąd dystrybuowany jest luzem do cystern samochodowych i kolejowych lub pakowany jest w worki. Już niedługo posłuży do budowy kolejnych domów, dróg, mostów czy elektrowni.